Podjęcie przez samorząd województwa w ogóle tematu depopulacji i starzenia się mieszkańców naszego regionu, no to już było wielkie wyzwanie i uważam, że właśnie jest to uzewnętrznienie pewnego problemu, który od wielu lat już istniał, natomiast odważnie podjęliśmy ten temat i próbujemy znaleźć drogi wyjścia, aby zatrzymać ten proces, żeby nie było za późno, bo już dzisiaj wielu ocenia, że już jest za późno na podjęcie pewnych działań.
Województwo opolskie rozpoczęło swój długi marsz do rozwiązań, które poprawią jakość życia ludności o innych parametrach demograficznych, znacznie starszych. Zorientowanie długookresowe sprawia, że władze muszą bez przerwy pamiętać o azymucie, czyli o kierunku, który obrały, a który wynika z pewnych nieubłaganych faktów demograficznych.
Uważam, że województwo opolskie ma ogromny potencjał i sytuacja ludzi starszych, chorych na Opolszczyźnie jest uprzywilejowana. Także dzięki obecności i pracy Caritas Diecezji Opolskiej. My od 20 lat praktykujemy system, który może z powodzeniem konkurować z najlepszymi systemami w tej chwili Europy Zachodniej.
Centrum Adama Smitha przygotowało trzy narzędzia, które mogłyby wprowadzić ten biznes związany z gospodarką senioralną w życie. Pierwszy to jest klaster usług senioralnych, drugi to jest modelowy dom opieki stacjonarnej dla seniorów i trzeci to jest osiedle seniora, które było po prostu osiedlem z serwisowanymi mieszkaniami, czyli pozbawionymi barier architektonicznych i z serwisem opieki pielęgnacyjnej na żądanie takiego seniora.
Na pewno brakuje czegoś w rodzaju klastra. Klastra, który by synchronizował pełną opiekę w zakresie pomocy społecznej, w zakresie wsparcia społecznego, edukacji, w zakresie ewentualnie opieki zdrowotnej również.
Klaster ma być swego rodzaju platformą integrującą usługi, które są usługami opiekuńczymi, pielęgnacyjnymi i im towarzyszącymi. Natomiast głównymi uczestnikami klastra, czyli podmiotami zaproszonymi, będą operatorzy, inwestorzy, deweloperzy, samorządy, jednostki NFZ-u, czyli szpitale, punkty rehabilitacyjne, organizacje pożytku publicznego, jak również sami seniorzy i ich rodziny.
To jest świetny pomysł, aby z czegoś, co dzisiaj jest dla nas wielkim problemem społecznym, czy nadciągającym problemem społecznym, uczynić niszę rynkową, która pozwoli nie tylko te problemy odsunąć, nie tylko zaspokoić potrzeby seniorów, ale także na tym zarobić, stworzyć nowe miejsca pracy, czyli zrobić region jednocześnie bardziej atrakcyjny dla seniorów, ale dający pracę ludziom młodym, umożliwiający im takie horyzonty powodzenia na przyszłość, żeby mogli decydować się na dzieci. To w połączeniu z innymi komponentami specjalnej strefy demograficznej powinno po prostu załatwić coś, co jest warunkiem koniecznym do tego, żeby w województwie żyło się lepiej.
Wszystko ma na celu stworzenie lepszych warunków dla rozwoju naszego regionu, ale także i dzięki temu na stworzenie możliwości dystrybucji środków pozyskanych później z podatków oczywiście i lepszej organizacji także tej srebrnej gospodarki, którą traktujemy jako takie zadanie priorytetowe, jeśli chodzi o projekt specjalnej strefy demograficznej.